Siemanko. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pewnym problemie, mianowicie o porównaniu się do innych. I o co mi tutaj chodzi? Otóż wiele osób nadal porównuje swoją sylwetkę do jakichś przykładowych kulturystów, do jakichś fit gwiazd. No i nie biorą te osoby pod uwagę tego, że ta osoba, która wstawiła zdjęcie na Instagram, no nie wykonała pierwszego lepszego zdjęcia, tylko poszukała fajnego światła, ustawiła się w korzystnej pozie, prawdopodobnie spompowała się przed tym zdjęciem. Nie wiadomo, czy to nie była jakaś sesja, do której ta osoba się przygotowała, do której mogła chociażby się odwadniać, do której mogła się naładować, przed którą wykonała chociażby jakąś dosyć mocną redukcję, bo w końcu jest chociażby tym zawodnikiem, czy jakąś gwiazdą Instagrama. No te osoby nie biorą tych czynników tutaj do głowy, nie biorą w ogóle tego, nie przyjmują tego do wiadomości i to jest ogromny błąd. Jedynym przeciwnikiem, jedynym twoim rywalem, do którego powinnaś się porównywać, jesteś ty sam czy sama. I to jest najlepszy przeciwnik, dlatego wykonuj sobie zdjęcia poglądowe co jakiś czas i porównuj. Patrz, w którą stronę ta sylwetka idzie. Czy to wszystko idzie w dobrą stronę. Wyciągaj wnioski. Ty jesteś swoim jedynym rywalem. Jeżeli będziesz porównywać się do kogoś innego, jeżeli dalej będziesz siedzieć na tym Instagramie i narzekać, o Boże, ale on ma zarąbistą formę, też bym tak chciał, chciała, ale ona jest chuda, jaką ma talię, w ogóle prawie zniknie. Nie. No bez sensu. Co ci to daje? Co ci to daje? Tylko ci to demotywuje, daje jakiegoś kopa w twarz, o, <laughs> że tak to ujmę, i tracisz chęci do działania, chodzisz na tą siłownię z przymusu, już ci się nic nie chce, a po co to wszystko? I zaczynają się rozmyślania. No i nie tędy droga. Po co to wszystko? Po co to komu? Co ci to da? No nic. A jeżeli zaczniesz porównywać się do samego siebie, jeżeli zaczniesz patrzeć, jak ta twoja sylwetka zmienia się na przestrzeni kilku miesięcy, jeżeli zaczniesz dostrzegać, o, tutaj urosła mi klata, tam urósł mi biceps, no to te barki też już coraz lepiej wyglądają, o, tu nawet pośladki już mam większe. To da ci kopę motywacji. Nie sądzisz, że właśnie lepiej iść w tą stronę niż w tą, w której porównujesz się do innych? Bo według mnie jest to znacznie lepsze i dzięki temu będziesz sama napędzała się do działania, bo będziesz widziała ten progres, widział ten progres. Będziesz chciał dążyć, będziesz szedł na tą siłownię i będziesz wiedział, że to wszystko idzie w dobrym kierunku. Także w ten sposób powinniśmy działać. Nie powinniśmy sobie stawiać kłód, nie rzucać tych kłód pod nogi, Tylko powinniśmy właśnie dawać sobie kopa motywacji, żeby dążyć dalej, żeby cieszyć się tym całym procesem, żeby czerpać z tego radość. Jeżeli my będziemy porównywali dalej się do innych, no to co z tego będziemy dostawać? No na pewno nic to nas uszczęśliwi. A jeżeli będziemy patrzeć na nasz progres i uśmiechać się, no to jak najbardziej to wszystko zacznie być po prostu przyjemnością i być może przerodzi się w jakąś pasję, a być może zaczniesz się bardziej interesować całym tym tematem i może też kiedyś zaczniesz myśleć nad tym, czy może nie podzielić się tą całą swoją drogą, całą swoją wiedzą z innymi, tak by inni też zaczęli czerpać z Twojego doświadczenia, z Twojej wiedzy. Także no kto wie. Ostatnie zdanie w tym materiale będzie takie, żebyś zaczęła porównywać się do samego siebie i żebyś właśnie walczyła z rywalem, który jest na Twoim poziomie, czyli z samym sobą. Pod żadnym pozorem nie porównuj się już nigdy więcej do nikogo innego, bo nie będzie miało to sensu. Także to byłoby na tyle. Cześć!